Cześć, witamy Was ponownie w trójosobowym składzie, czyli Andrzej
Zosia i Antosia.
i Antosia. Dzisiaj powracamy do pomysłu grania na tym, co nam tam pod rękę wpadnie, a mnie dzisiaj wpadła pod rękę rurka od odkurzacza, która, jak się okazało, daje całkiem fajny dźwięk. Zobaczcie. Można ją złożyć i wtedy inaczej gra. Można zagrać z drugiej strony. Za każdym razem inny dźwięk. Wykorzystajcie możliwość. Pamiętajcie o tym, żeby ten przedmiot dali Wam rodzice. Sami nie wyciągajcie takich rurek. Trzeba go najpierw umyć, obejrzeć, czy jest bezpieczny i wtedy można na nim fajnie grać. Pierwszą rzeczą, której Was nauczymy tutaj, to jest pierdzenie buzią. Właśnie tak. Ale napompujemy buzię i paluszkami powietrze wypchniemy z buzi. Nie obijajcie, Zosia. I robimy to jak najdłużej. Jeszcze raz. I jak to poćwiczymy, możemy spróbować właśnie w taki sposób dmuchnąć do naszej rurki. Na początku ten dźwięk będzie troszkę taki, jakby małe słoniątko płakało, ale on się z czasem poprawi i sposoby na to pokażemy Wam w następnym filmie.
Pa!